Na 2023 rok planowane jest zwiększenie kosztów utrzymania o 23%. Kogo mają dotyczyć te podwyżki? Posłów, ministrów, premiera, prezydenta.
Politycy PiSu wymyślili, jak walczyć z inflacją. Wymyślili to w ten sposób, że dadzą sobie podwyżki, żeby nie czuć tej inflacji.
Konfederacja jest tą jedną, jedyną formacją, która konsekwentnie nie popiera podwyżek.
Posłowie powinni zarabiać stosownie do tego, jak się ma sytuacja gospodarcza i los Polaków w kraju.
Witamy w Rzeszowie. Dziś Konfederacja ze swoją ofensywą, która jest PoStroniePolski, jest w Rzeszowie.
Witam pana, miło pana zobaczyć tu w Rzeszowie.
Konfederacja jest w ofensywie, jest nieustępliwa, odporna na wszystkie ciosy, jakie na nas spadają i przede wszystkim to jest czołg, który ma odwojować nową, prawdziwą Polskę.
Proszę uprzejmie, proszę zwrócić uwagę na ten głos w Sejmie. Krzysztof Tuduj, Komisja Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Konfederacja to jest jedyna partia, która myśli tylko o Polakach i tylko o Polsce w pierwszej kolejności.
Tłum ludzi, wiele interesujących rozmów i motywacja. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pozdrawiamy, prosimy o więcej.